W tak złożonej sytuacji należałoby zacząć od samego początku i zacząć weryfikować to wszystko, co się robi do tej pory. To nie jest dobra sytuacja sprzyjająca temu, aby osoba czterdziestoletnia prowadziła taki tryb życia i oczekiwała, iż samymi badaniami zagwarantuje sobie pełnię zdrowia. Należałoby rozpocząć od tego, że zmieniamy swój styl życia, przede wszystkim rzucamy palenie i zaczynamy prowadzić aktywny tryb życia. Współczesna medycyna dostarcza mnóstwa dowodów na to, że papierosy to jest jeden z najistotniejszych czynników kancerogennych. Aktywny tryb życia natomiast ma niebywałą działalność ochronną dla naszego organizmu. Osoby, które prowadzą aktywny tryb życia, mają mniejsze prawdopodobieństwo zachorowania na choroby nowotworowe. Jeśli jednak osoba, która zadaje takie pytanie, nie ma na, dość, na tyle dość silnej woli, aby zmienić swój sposób postępowania, to powinna wykonać chociaż to minimum w postaci corocznego badania płuc za pomocą promieni rentgena, a więc prześwietlenia rentgenowskiego i co dwa lata wykonywać badania spirometryczne.